Agnieszka Szkrawan. Kto tu rządzi? Wczesnym rankiem słońce wstało. Przez okienka zaglądało do obory, gdzie przy sianie rozlegało się mlaskanie. Równiuteńko krowy stały, z apetytem przeżuwały, a za nimi stał cielaczek, zagubiony nieboraczek. Chętnie sianka by skosztował i ze smakiem popróbował, lecz choć pcha się z całej siły, krowy go nie przepuściły. O, nieładnie, myślał byczek, kiedyś z wami się policzę. Zawiedziony i głodnawy poszedł szukać świeżej trawy. Znalazł łąkę niedaleko, wonną, rześką, tuż za rzeką. Źdźbła soczyste w zęby chwyta, wreszcie najadł się do syta. Wokół pełno jest jedzenia, nie zabraknie pożywienia, więc zostanie do jesieni, aż pogoda się nie zmieni. W końcu wraca do zagrody. Już nie byczek, lecz byk młody. Energiczny, silny, zdrowy. Ustępują miejsca krowy, ogonami mu wachlują, raciczkami przytupują, a on wrzasnął przed obiadem. Teraz ja tu rządzę stadem.